Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejny ranking z trudności kampanii oraz siły legendarnych lordów w Total War Warhammer 3. Tym razem Leśne Elfy i Orion jako pierwszy. Efekty frakcji odblokowuje wyjątkowy Dziki Gon, to jest moim zdaniem fajny efekt frakcji. I tak samo kolejne efekty frakcji jak koszty utrzymania minus 8 dla armii Oriona za każdą aktywną wojnę i koszt utrzymania minus 4% dla innych armii za każdą aktywną wojnę zdecydowanie jest ogromnym plusem i tych armii możemy zrekrutować bardzo dużo. Osobiście Orionem podbijałem prawie cały świat i nie zajęło mi to zbyt wiele tur, bo tych armii było można nagromadzić naprawdę bardzo dużo. Zasięg ruchu na mapie kampanii plus 50% w trybie korzeni świata, zdecydowanie jest to ogromny plus. Efekty samego Lorda są niezłe, z tego względu, że mamy po pierwsze umiejętność bierną strażnika, więc moim zdaniem odporności fizycznej 15%, 35 metrów jest zdecydowanie dobre. Oczywiście gdy Ariel przydzielona jest do armii, pamiętajmy o tym. Siła broni plus 20% dla jednostek kawalerii i premia dla kawalerii. No, sama kawaleria ogólnie w leśnych elfach nie jest jakaś mega twarda, ale na pewno jest kawalerią, która zadaje ogromne obrażenia i wycofuje się i znów mega mocno szarżuje, więc to jest naprawdę ogromny plus. Tym bardziej, że sam Orion ma mocne wzmocnienie do szarży swoich jednostek, więc tutaj niestety można przyznać, że ta kawaleria jest bardzo potężna, tylko musimy uważać na to, że jest też bardzo miękka i jeśli potraficie bardzo dużo manewrować, bardzo szybko może zarządzać jednostkami kawalerii, która po prostu ma zasadę uderzyć, wycofać, to zdecydowanie osiągniecie mega maksimum na samym Orionie i jego po prostu armii. Więc to moim zdaniem jest fajny plus, bo uczy nas takiego szybszej reakcji i przy okazji ta walka jest bardziej krwawa. <laughs> Więc to moim zdaniem duży plus. Sam Orion, gdy mówimy o Lordzie, sądzę, że jest bardzo mocny. Z tego względu, że po pierwsze może rzucać włócznią, po drugie dosyć dobrze walczy wręcz i też artefakty, które tutaj posiadamy, no aż 3 artefakty, są mocne, bo do siły pocisków, ataki magiczne, koszty werbunku, przychody z łupów i jeszcze włócznia, czyli magiczny pocisk, który oślepia wroga, ładny zasięg działania, bo to jest 200 metrów. Tak samo płaszcz Iszy, czyli leczenie i odporność na obrażenia, gdy ma mniej niż 25%, moim zdaniem też jest dobre. Odporność na magię, obrona w zwarciu, tak samo róg właśnie dzikiego gonu, to jest to, co mówiłem, czyli premia dla szarży dla naszych jednostek i efekt zasięgu jest pełny, czyli wszystkie jednostki i 24 sekundy, więc jak dla mnie zdecydowanie duży plus, też dyscyplina armii jest zwiększona, elfy leśne nawet tą dyscypliną, w sumie jakiekolwiek elfy mają bardzo dobrą tą dyscyplinę, więc tam nie ma problemu, szansa na przechwycenie przeciwnika, obrona w zwarciu, bo tutaj jedynie obrona w zwarciu stanowi u niego większy problem.
Ale jak sobie zerkniemy po itemach, już mamy 15 obrony w zwarciu i też są jeszcze umiejętności, więc spokojnie można zrobić z niego naprawdę mega potężnego lorda. On już sam na początku jest moim zdaniem bardzo mocny, bo chociażby życie, obrażenia, jeszcze to, że może rzucać premia przeciwko dużym jednostkom dodatkowo, no tutaj fajnie, plus jeszcze mamy ogary Oriona, które zadają ładne obrażenia, bo to jest mega mocny wir, szpon jastrzębia, czyli ostrzał. No tu moim zdaniem Orion jest mega mocny pod tym kątem i też możemy bardzo dużo wyciągnąć siły broni, bo tutaj przy dwóch perkach 30% <laughs> więcej, gdzie naprawdę to jest sporo, plus jeszcze tak jak mówiłem, z itemów mamy siłę pocisków, no moim zdaniem naprawdę dobrze, też siła pocisków, zmniejszenie czasu przeładowania, no naprawdę wychodzi to mega dobrze. Tak samo siła pocisków jeszcze dla samego tutaj i też chyba jak dobrze pamiętam dla całej armii to jakoś wchodziło w niektórych momentach. No moim zdaniem sam Orion jest mega mocny i nie można go zdecydowanie lekceważyć, tym bardziej, że ma coś takiego jak zatrzymanie przeciwnika i zdjęcie jego odporności na ostrzał i wtedy takie wykończenie nawet mocnego lorda, mając leśne elfy, które są specjalistami w strzelaniu, <laughs> no to wtedy przeciwnik, jego lord automatycznie znika w momencie, też odnawia 25% zasięgu ruchu na mapie kampanii po zniszczeniu osady, więc możecie naprawdę ładnie się tutaj nim pobawić. Tym bardziej, że leśne elfy nie potrzebują osad i mogą je po prostu niszczyć i na tym mega dobrze zarabiać, więc z kasą zdecydowanie w kampanii nie ma problemu. Sama jego lokalizacja, no Dąb Wieków do niego należy, który też już ma ładny garnizon, możemy oczywiście go wzmacniać, dostawać dodatkowe efekty, mieć możliwość konfederacji z innymi frakcjami, więc moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajna kampania. Z drugiej strony jest dosyć prosta, bo sam Orion jest naprawdę bardzo mocnym lordem i jego armia początkowa już jest zdecydowanie wystarczająca do tego, co chcemy tutaj osiągnąć. Możemy się dogadać też z Karason i pomóc Bretonii poddawać te osady, żeby też na tym zyskiwać. Więc tutaj kampania daje nam naprawdę bardzo dużo plusów i moim zdaniem jest to najprostsza kampania u leśnych elfów, z tego względu, że lokalizacja jest dosyć bezpieczna. Sam Orion jest bardzo mocny, więc lord tutaj zdecydowanie musi być łatwy i silny. Kampania moim zdaniem jest bardzo fajna, łatwa. Jeśli ktoś chce pograć leśnymi elfami, a trochę się obawia, to zdecydowanie Orion będzie najlepszym moim zdaniem wyborem, bo jest najbezpieczniejszy, bardzo mocny. Armia początkowa robi robotę. Dogadanie się z Bretonią też nam trochę wspiera tą władzę. No, moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobrze. Przejdźmy do kolejnego lorda, jest to Durthu. No z Durthu już troszkę inaczej sytuacja wygląda, ale zaraz też poruszymy dokładnie kwestię samego lorda, samych jego efektów frakcji, lorda, Lokalizacja jest troszkę podobna do Oriona, ale zaraz dokładnie wszystko powiemy, co i jak, żebyście wiedzieli i dlaczego się też oczywiście odnoszę. Efekty frakcji: bierna umiejętność Gniew Kniei, co no powiedzmy szczerze jest dosyć dobre. Gdy rzuca zaklęcia, nasze jednostki mają wzmocnione obrażenia od ostrzału przebijającego. Tylko że problem jest taki, że Durthu nie za specjalnie lubi elfy, z tego co pamiętam, więc tam troszkę to inaczej wygląda. Atrybut mistrzostwo we władaniu wiatrami. To jest moim zdaniem dobre, bo to jest dla pradawnych drzewców i wcielonych pieśniarzy zaklęć. Atrybut niszczyciel murów dla pradawnych drzewców. No sam ogólnie Durthu bardzo fajnie <laughs> wygląda. Wygląd mi się osobiście bardziej podoba niż jego kampania, ale efekty Lorda, wszystkie jednostki w armii Durthu są odporne na wyczerpanie. No to jest znakomite. Tak samo utrzymanie minus 30% dla leśnych duchów. Bierna umiejętność irytujące siecio plotki, czyli zdjęcie przeciwnikowi siły broni ataku zwarciu przebijających dla wszystkich jednostek Leśnego Bractwa. Bierna umiejętność oślepiające świetliki, czyli wzmocnienie naszych jednostek. Zdecydowanie są to dobre efekty, które się wykorzystuje podczas kampanii. I przejdźmy do samej tej kampanii, żeby już dokładnie omówić samego Lorda, który jest dosyć dobrym lordem, bo szczerze powiedziawszy jest to drzewiec, który już ma tak mocne statystyki na samym starcie, że przy delikatnych wzmocnieniach staje się naprawdę mocny. Jedyną jego wadą może być z jednej strony to, że jest jednak duży i jest wolny, więc to są dziś jego największe wady jako samego lorda. Tylko z drugiej strony jest to też czarodziej i możemy sobie, nie wiem, walczyć w lesie i wtedy jego wielkość i prędkość nie ma znaczenia i wtedy lord staje się topowym lordem. Więc gdy tak wykorzystacie lorda, to zdecydowanie można tylko uznać wszystko jego cechy na plus. Z itemów mamy tylko miecz Daita, ale on jest mocny z tego względu, że zadaje obrażenia do około 35 metrów i te obrażenia są mocne, zdejmuje też pancerz. Atak zwarciu, koszty werbunkowe, przychody są zwiększone. Wiadomo, mogłoby być tutaj więcej artefaktów, ale moim zdaniem to i tak jest dosyć dobre. Umiejętność aktywna, które ma na starcie, to też są magiczne pociski, dzikie wcielenie Wysana, czyli wzmocnienie jednostek, stado zagłady, więc to też jest moim zdaniem mega dobry plus. Też neutralizuje magiczną broń w zasięgu, więc wtedy jego pancerz jest nienaruszony. Sam Durthu staje się bardzo mocny. Sam Durthu ma wiele tutaj wzmocnień dla jednostek drzewnych, więc to naprawdę się mega mocno sprawdza. Jednostki na przykład Drzewnego Bractwa, które są jednymi z najbardziej wytrzymałymi pieszymi potworami, stają się w ogóle takie twarde, że ciężko to jest naprawdę zabić. Z takich legendarnych rzeczy mamy też odporność fizyczna w bitwach na terenach leśnych, limit rezerwy jest zwiększony, obrona zwarciu podczas obrony jest zwiększony, pancerz dla jednostek drzewnych znowu zwiększony i koszty do zaklęć, którymi w większości się posługujemy. Są to naprawdę bardzo mocne zaklęcia.
Akurat gdy mówimy tutaj o domenie bestii, no domena bestii jest strasznie mocna, bo po pierwsze zadaje ogromne obrażenia, bardzo mocno wzmacnia nasze jednostki i nasze jednostki są prawie turbo nie do zabicia, więc jest to naprawdę mocne. Tak samo Durthu ma też wzmocnienie siły broni, gdzie daje to naprawdę sporo. Po samych statystykach, co mówiłem na początku, że statystyki ma mocne, to zobaczcie sobie pancerz, dyscyplina, życie, magiczne ataki, 65 od razu ataku zwarciu, obrona zwarciu, siła broni, no naprawdę wychodzi to nieźle, jeszcze czarodziej, no sam lord jest bardzo potężny. Tylko kwestia tego, że musimy wykorzystać samego lorda na tej zasadzie, że on jest duży, więc nie możemy go wystawiać strzelcom na rzeź, żeby go wystrzelali, bo wtedy zdecydowanie lord stanie się po prostu taką tarczą do strzelania. Ale przy tym, gdy wykorzystamy go w takim lesie, wykorzystamy go przeważnie, nie wiem, czy to na lordów, czy na potwory, zdecydowanie i z jednym, i z drugim sobie poradzi, bo pancerz, życie, wszystko naprawdę dosyć dobrze się skaluje. Jego armia początkowa jest też bardzo mocna, możemy też te drzewce tutaj sobie wzmacniać i w ogóle one są już wtedy strasznie potężne. Moim zdaniem jego kampanię też bym nazwał jako łatwą kampanię, bo mamy też blisko tutaj Oriona, z którym też możemy się gdzieś tam dogadać, zaciągnąć go do siebie i moim zdaniem naprawdę jest bardzo prosta ta kampania. I sam Durthu robi też jako taka delikatnie jednoosobowa armia, <clears throat> co wzmacnia i ułatwia od razu kampanię, więc tutaj Durthu zdecydowanie wyląduje koło Oriona i moim zdaniem jest to bardzo uczciwe i uzasadnione. Przejdźmy w takim razie dalej. Siostry Zmierzchu to kolejny tutaj legendarny lord i troszkę tam wygląda jednak inaczej. Tak samo kolejnym potem lordem będzie Drycha i to też wygląda całkowicie inaczej. Tam będziemy musieli troszkę więcej omówić i więcej jakby argumentować konkretne decyzje. Przejdźmy najpierw do Siostr Zmierzchu, którymi osobiście uwielbiam grać, są bardzo ciekawe. I też lokalizacja, gdzie się znajdują, mechanikę, którą mamy. Bo jeśli chodzi o mechanikę, efekty frakcji kuźnia data, czyli może wykuwać sobie mega mocne, legendarne itemy. No i jeśli mówimy tutaj o legendarnych itemach, no to one chyba mają z leśnych elfów najmocniejsze, z tego względu, że możemy sobie wszystko stworzyć pod siebie, pod swoją gdzieś tam grę, więc zdecydowanie plus. Amunicja plus do wszystkich jednostek. Pamiętajmy, że leśne elfy mega się opierają na jednostkach strzeleckich, chyba najbardziej ze wszystkich elfów, więc tu musimy zwrócić na to uwagę. Umiejętność Salwa Kronusa, czyli mega mocne zadanie obrażeń przeciwnikowi, utrzymanie dla jednostek dystansowych. No tutaj utrzymanie jest naprawdę prawie bym powiedział za darmo. Też atak w zwarciu, premia dla jednostek latających, to też jest przydatne, bo można sobie zrobić Doom Stacka z jastrzębi jeźdźców i wtedy ta armia jest naprawdę mega mocna. I przy tej zwiększeniu amunicji Zdecydowanie dobrze sobie radzą w kampanii. Przejdźmy do samej kampanii, bo tam będzie trzeba powiedzieć po prostu najwięcej. Kampania z jednej strony może się na początek wydawać trudna dla osób początkujących, bo musimy bazować na jednostkach strzeleckich, ale też walczymy dużo z jednostkami strzeleckimi, bo walczymy z mrocznymi elfami, które się specjalizują w też jednostkach w miarę strzeleckich, szybkich, powtarzalnych kuszach. Potem mamy jeszcze po prawej stronie Cylostrę, czyli też wybrzeże wampirów, którzy się specjalizują w jednostkach strzeleckich, więc może być faktycznie troszkę gorąco i musimy uważać na przeciwnika, bo akurat ta frakcja najlepiej sobie tutaj radzi z <laughs> jednostkami, które mają powiedzmy piechotę, bo wtedy jednostki latające spokojnie mogą sobie latać i obijać przeciwnika i nie ma przy tym większego problemu, więc pod tym kątem może być troszkę trudniej, ale sama na przykład, przejdźmy tutaj do samego lorda. W zadaniach mamy tylko to, że otrzymujemy brawurowego, mocnego smoka leśnego, tylko dopiero na 12 poziomie. Najpierw jesteśmy na orle. Co z ważnych rzeczy na pewno kuźnia data, czyli to jest to, co możemy sobie wykuwać legendarne itemy i one są naprawdę bardzo mocne, bo możemy wzmacniać armię, a ewentualnie możemy wzmacniać samego lorda, więc tutaj zostaje w sumie wszystko dla was. Wybieracie po prostu co chcecie i moim zdaniem jest to mega mocne. Też mamy wzmocnienie konkretnymi perkami, darami dla naszych armii. Więc zobaczcie sobie, że to wychodzi naprawdę dobrze, bo siła pocisków za jeden koszt łaski zdecydowanie się to opłaca. Więc tutaj pod względem artefaktów, pod względem błogosławieństw tego wszystkiego, no to tu topowa frakcja. Siostry Zmierzchu zdecydowanie mają trudniejszych przeciwników niż na przykład taki Orion czy tam Durthu, bo tutaj przeciwników mamy w sumie wszystkich dookoła. Jedynie z kim się możemy gdzieś tam zacząć dogadać, to są elfy z Rogalika, czyli troszkę podobnie jak Matka Ostanka miała w swojej gdzieś tam kampanii, że tutaj jedynie z tymi może się dogadywać, reszta to są w sumie wrogowie. Moim zdaniem ogólnie ta kampania troszkę jest trudniejsza. Też jej drzewo na początku nie jest jakieś powiedzmy takie mega uzbrojone. Przeciwników dookoła jest dosyć sporo i może to sprawiać troszkę problem. Tutaj musimy się wykazać już, tak jak mówię, użytkownością jednostek latających, strzelających, ogólnie strzelających z większym naciskiem. Samym lordem możemy mnóstwo osiągnąć, bo sam lord troszkę jest, można powiedzieć, delikatnie jednoosobową armią, tym bardziej jak otrzyma artefakt, otrzyma smoka, zdecydowanie bardzo dobrze sobie radzi, więc to też jest ogromny plus. Mamy też, jak dobrze pamiętam, ale to chyba nie na tej frakcji, No, z samych takich rzeczy powiem szczerze, że kampania na pewno nie będzie pod łatwe. Z tego względu, że ja też patrzę na to chłodnym spojrzeniem dla osób początkujących, średnio zaawansowanych, gdzie tutaj noga się może powinąć wiele razy, bo są frakcje, które mają bardzo dużą ilość strzelców, a my, tak jak mówię, możemy gdzieś to wykorzystywać, tylko że jak będziemy się skupiać na jednostkach latających, to jednostkami latającymi nie jesteśmy też w stanie aż tyle ogarnąć, bo tutaj zasięg na jastrzębiak jest mniejszy. Wiadomo, możemy tam delikatnie pozwiększać te statystyki, ale mimo wszystko będziemy bardzo musieli być zwrotni i szybcy, żeby te jednostki nie otrzymały zbyt wielkiego, no po prostu zbyt wielkich obrażeń, żeby ich po prostu nie zgnietli, bo patrząc na takie wybrzeże wampirów, mają dosyć dobrą celność, bardzo dobre obrażenia i zasięg, więc wtedy te jednostki mogą faktycznie dostać trochę łomotu, a w większości jak ja grywałem, to tutaj było, no tutaj się walczyło bez problemu, możemy z Alit Anarem się dogadać i będzie nam zdecydowanie łatwiej, ale mimo wszystko kampania może gdzieś, możemy się po prostu potknąć i mieć bardzo ciężko. Same drzewo na początku trzeba bardzo ulepszać, więc zdecydowanie idziemy w jakieś garnizony, nie garnizony, bo musimy mieć bardzo mocne drzewo. Lord zdecydowanie moim zdaniem zasługuje na tutaj bardzo silnego. Lord jest zdecydowanie bardzo silny, damy jako średnia i silny. Z tego względu, że dla mnie kampania jest trochę łatwa, bo ja osobiście grałem dużo razy Siostrami Zmierzchu i bardzo dobrze mi się grało. Było trzeba mnóstwo walk toczyć, bo tam automat w ogóle nie wchodzi w grę. Z jednej strony dobrze, bo daje nam to możliwość szlifowania swoich umiejętności bitewnych, wykorzystywania terenu. No tutaj za specjalnie na magię nie działamy, ale możemy się tam powiedzmy magią wspierać mimo wszystko. Ale naprawdę kampania jest jedną z najciekawszych. Szczerze, jakbym miał znowu ogrywać, to Siostry Zmierzchu albo Durthu chyba najbardziej bym sobie wybrał do zagrania. Z tego względu, że Orionem, Drychą dużo też troszkę grałem i no Drycha nie leży w ogóle w moich klimatach, Orion jest za łatwy. No tutaj Siostry Zmierzchu są bardzo mobilne, bardzo trzeba się tam pobawić i można się fajnie bawić i to jest właśnie moim zdaniem chyba najfajniejsze z tego wszystkiego. A Durthu to znowu jest drzewiec, który też ma całkowicie inną tą mechanikę. Siostry o tyle, że mają tą kuźnię, jest to też ciekawsza zabawa, bo możemy się raz skupić na mechanice dla swojej, nie wiem, swego lorda, a za drugim razem możemy bardziej polegać na armiach i można to wybalansować, tych możliwości jest naprawdę sporo. Też walka z mrocznymi elfami wydaje się taka fajna pod względem lorowości i samego po prostu doświadczenia, bo mroczne elfy to też nie należą do frakcji bardzo słabych, jak gra nimi komputer na poziomie legendarnym, nawet się tam powiedzmy stara. Przejdźmy w takim razie do ostatniego lorda legendarnego leśnych elfów. Jest to oczywiście Drycha, zastęp cierni żalu. Efekty frakcji, stosunki dyplomatyczne z leśnymi elfami na minusie, bo tutaj zdecydowanie elfów nie lubimy, <laughs> jeśli chodzi o łuczników.
Utrzymanie minus 10% dla jednostek driad, drzewnego bractwa i drzewców, czyli po prostu opieramy się na jednostkach drzewieckich. Utrzymanie plus 10% dla właśnie elfów, ale to i tak nie jest źle, bo 10% jak na przykład na takim Sniczu mieliśmy chyba 200% werbunek, no to wiadomo, jest to ogromna różnica. Zaczyna też z bursztynem, co jest fajne, że możemy sobie od razu jakiś bonus wybrać. Wszystkie jednostki elfów są pod wpływem zauroczenia, więc no to tak niestety tak bywa. Są wtedy gorsze pod tym kątem i <laughs> mają mięso w ogóle armatnie w umiejętności. Efekty lorda, kontrola, atak w zwarciu dla driad, siła broni dla jednostek driad, umiejętność rozruszenia, czyli przyzwanie złowieszczych rad. No, driady powiedzmy, że są dosyć dobre, ale z jednej strony też miękkie, choć akurat możemy driady bardzo fajnie sobie też ulepszać i zyskują albo obrażenia, albo zyskują pancerz, odporność chyba na ostrzał również dało się tam dać. No z driadami ogólnie z drzewnymi problem jest taki, że mają podatność na ogień, więc jak się będziemy walczyć z frakcją, która bardzo dużo bazuje na ogniu, no to możemy szybko stracić te niektóre jednostki i to może faktycznie być problem walcząc z takimi krasnoludami, gdzie użyją swoich miotaczy ognia, czy tam na przykład machin, które strzelają ogniem, to zdecydowanie bardzo szybko te nasze jednostki mogą się po prostu posypać, bo podatność tam jest chyba 20%, jak dobrze pamiętam. Jeszcze sobie zerkniemy. <clears throat> 25 nawet, no to zdecydowanie niestety wygląda to krucho pod tym kątem. Sama jej lokalizacja może być trudna. Z tego względu, że mamy tutaj krasnoludy, które też za nami za specjalnie nie przepadają. Mamy orków, którzy w ogóle za nami nie przepadają. I to jest dwóch takich, powiedzmy, największych rywali, bo patrząc na takie wampiry, to z wampirami nie powinno być problemu. Jeszcze Imperium też jakby za nami super też tam nie przepada, choć można się tutaj w miarę szybko dogadać, więc nie ma aż takiego dużego moim zdaniem problemu. Z Kislevem różnie też bywa, więc powiedzmy, że ta trójka to jest takie największe nasze zagrożenie i dla osoby początkującej może to sprawić problem, bo tutaj musimy się opierać bardzo na tych jednostkach drzewnych. One mają troszkę inną jakby mechanikę pod względem tych strzeleckich jednostek. Wiadomo, możemy sobie tutaj rekrutować te jednostki strzeleckie, potwory, możemy sobie jeszcze tutaj ogry ogarniać i ta armia będzie naprawdę dosyć ciekawa i mocna. Ale mimo wszystko tutaj z tych wszystkich kampanii zdecydowanie na nie będzie moim zdaniem najtrudniej dla osoby początkującej, średnio zaawansowanej. Tym bardziej jeśli orkowie jakimś cudem i krasnoludy się na nas wbiją, no to mamy zdecydowanie duży problem. Zależy też wszystko od poziomu trudności, bo na normalu zdecydowanie będzie łatwo. Na już bardzo trudnym, trudnym, legendarnym zdecydowanie kampania będzie dużo trudniejsza. Osobiście dla mnie ta kampania nie jest jakaś turbo trudna, pod tym kątem, że wykorzystanie tych jednostek jest proste, bo to są w większości jednostki piechoty plus dodatek magii, a Drycha sama w sobie ma dosyć mocną magię, bo jak dobrze pamiętam, miała ona magię cienia, dokładnie.
Ale przejdźmy sobie jeszcze do efektów. A czy może efekty za chwilę? Najpierw jeszcze zadania. Mamy tutaj Kieł Talorota. Jest to tylko jedno jakby artefakt dla niej, ale moim zdaniem jest nie najgorszy, bo zwiększa czas odnowienia zaklęć, umożliwia ukończenie serii zadań do uwolnienia legendarnego bohatera. Tak samo mamy ulepszone brzytwę, wytłumienie, czyli usuwa magiczne ataki, odporność na magię przeciwnika, więc zdecydowanie plus. Magia sama w sobie cienia jest bardzo mocna, więc tutaj zdecydowanie ta magia tutaj góruje. Wzmocnienia dla naszych jednostek drzewnych bardzo podobnie jak dla Durthu. Też mamy umiejętność rozjuszenie dla naszych jednostek, czyli przyzwanie złowieszczych driad. Moim zdaniem to jest bardzo dobre. Tak samo siła broni plus zasięg. No powiem szczerze, że tutaj mamy dużo tych rzeczy, które są powiedzmy na plus te klątwy. Choć te klątwy mogłyby bardziej polegać na osłabieniu przeciwnika, byłoby łatwiej. Choć z drugiej strony mamy tam jakieś osłabienia przeciwnika względem pancerza, dyscypliny, ale szacun przy takiej jakby magii, którą dysponujemy już na samym początku, to możemy się skupić na magii zadawania obrażeń, bo walcząc z Imperium, wampirami, krasnoludami, kimkolwiek, no to najważniejsze będzie zadawanie raczej obrażeń, choć z krasnoludami to może zadawanie im standardowych obrażeń niż magią. Sama Drycha w sobie jest nawet nie najgorszym lordem, tutaj można to szczerze powiedziawszy przyznać. Te bonusy też są dobre względem tych jednostek, które ona używa. Magia na pewno jest dobrym wsparciem dla naszej armii. Do walki z innymi lordami 1 na 1 to raczej bym nie powiedział, że ona będzie dobra. Więc to jest raczej lord na zasadzie wsparcia. Plus też taki, że mamy straż przednią na tych jednostkach, więc możemy dobrze te jednostki poukrywać. Możemy zaskoczyć przeciwnika, więc wtedy też frakcje, które polegają bardziej na artylerii, na strzelcach, są w stanie, jesteśmy może my bardziej w stanie ich załatwić pod tym kątem. Więc to moim zdaniem zdecydowanie też musimy uwzględnić. Miasto, które jest prawie na trzecim tierze, więc też nie jest moim zdaniem tragedia. Można też naprawdę zrekrutować już, na przykład zrobić budynek pod już złowrogie drzewne bractwo, a to są bardzo mocne jednostki, po pierwsze wytrzymałe, zadające ładne obrażenia i naprawdę są dobrymi jednostkami. Osobiście bym umieścił ją w rankingu jako średnia i silny, bo Lord w sobie jest naprawdę silny, bo ma dobrą magię, naprawdę bardzo dobrą magię. Kampania średnia pod tym kątem, że jeśli na przykład będziemy mieli słabą dyplomację i powiedzmy orkowie plus dodatkowo krasnoludy się na nas uwrą, to możemy mieć duży problem z pokonaniem jednocześnie tych dwóch frakcji. Może to być bardzo męczące dla osób początkujących, średnio zaawansowanych. Może to być taki, powiedzmy lekko mówiąc, gwóźdź do trumny. Z Imperium nie powinno być problemu, z tymi skawenami, co na początku walczymy, też nie będzie problemu. Sama Drycha mimo wszystko przez to, że ma taki typ magii, bardzo wspiera jednostki, jest mocna. Solowo też może mnóstwo tych, powiedzmy, jednostek zabić. Może nie jest super mocna w walce wręcz, Ale też już tam mamy drzewco na początku, więc może powiedzmy sam drzewiec, drzewne bractwo ją bardziej chronić, a ona będzie ciskała magią dosyć mocno. Z artefaktów troszkę tam gorzej wygląda, ale moim zdaniem spokojnie możemy dać ją jako średnia i silne. Tak wygląda ranking leśnych elfów u mnie. Dajcie znać, co ty myślicie, jakie macie doświadczenia. Sądzę, że na pewno Drychą wiele osób grało, bo to jednak taka lorowa też ciekawa postać. Orionem pewnie dużo osób grało, więc dajcie znać, co ty myślicie i zapraszam do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!